Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Sporą część mojego wystąpienia chciałbym adresować do pana ministra, a mam nadzieję, że pan minister przejrzy nasze tutaj dzisiejsze obrady i odniesie się do nich. Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Chciałbym jakby prosić państwa, abyście państwo ze swoich, adresuję swoją, swój apel do senatorów Prawa i Sprawiedliwości, wykreślili z pamięci, z myśli coś takiego, że senatorowie opozycji są przeciwni tej ustawie albo są przeciwni poprawieniu bezpieczeństwa w tym kraju. Przecież tak nie jest i chcę powiedzieć, że my jesteśmy głęboko za tym, aby bezpieczeństwo w kraju obywateli poprawiać. Ale przecież nie może być tak, że chcąc poprawić bezpieczeństwo, narażamy obywateli na inwigilację, zagarnięcie ich elementów wolności. Ja podam państwu definicję państwa policyjnego. Ja od razu chcę powiedzieć, ja nie twierdzę, że Polska jest państwem policyjnym, ale niektóre elementy są ważne, żebyście państwo jako senatorowie Prawa i Sprawiedliwości się zastanowili, czy nie warto to, co zostało tutaj przedstawione, czy to przez pana senatora Piotra Zientarskiego, marszałka Borowskiego, marszałka Borusewicza. Nam nie chodzi o odrzucenie tej ustawy. Abyście wzięli pod rozwagę możliwość uzupełnienia, czyli uchwalenia poprawek, które w naszej ocenie nie pogorszą roli służb w zakresie dbania o bezpieczeństwo Polaków, ale co zrobią? Zabezpieczą Polaków bardziej przed tym, co się nazywa inwigilacja, niepotrzebne informacje i tak dalej, i tak dalej. To jest bardzo ważny element. Oczywiście nie ma takiej ustawy, która w stu procentach zabezpieczy Polaków przed inwigilacją, ale ta ustawa daje, że tak powiem, zielone światło do inwigilacji e, obywateli, a szczególnie w internecie. Państwo policyjne to państwo, w którym obywatel nie ma zapewnionych środków obrony przed aparatem przymusu państwowego czy aparatem służb specjalnych państwa. I oczywiście to nie jest tak, że w całości ta definicja pasuje do Rzeczypospolitej, ale ta ustawa ma takie znamiona wprowadzania elementów państwa policyjnego. Ro- rola służb jest tutaj nadrzędna w stosunku do obywatela. I tak jak przedstawiała pani e, senator <clears throat> Barbara e, Zdrojewska, w większości krajów są instytucje, które czuwają nad bezpieczeństwem obywatela w zakresie inwigilacji. Dlatego jeśli nie macie państwo niecnych celów, o, Również zgłaszam się do pana ministra. To po prostu nasza prośba jest następująca. No zgodźcie się państwo na te poprawki. One nie zaszkodzą e, tej ustawie. One w żaden sposób nie zaszkodzą. Jeśli państwo macie czyste intencje. Jeżeli chodzi o czas, to co powiedziałem, czas nie może być wyznacznikiem wprowadzania złych ustaw. Gdzie jak gdzie, ale w Senacie, który jest izbą, która powinna czuwać nad tym, co dotyczy jakości prawa, powinniśmy zadbać o jakość tej ustawy, która w należyty sposób daje instrumenty służbom specjalnym, szeroko rozumianym, do walki z przestępczością, ale również chroni obywatela i jego prawa dotyczące nieinwigilowania i innych elementów, które mogą być wykorzystywane w trakcie postępowania. Ja chcę powiedzieć, że <clears throat> tworzy się pewna konstrukcja państwa. Bo jeśli zobaczymy Trybunał Konstytucyjny, wiemy co, służba, specja- służba cywilna, no to właściwie tak, za chwilę będzie to służba specjalna. Media rządowe w stylu Russia Today. I do tego dołożymy elementy takie jak system związany z projektem tej ustawy i za chwilę prokuratury, to można się powiedzieć, jaką lepszą zmianę otrzymuje Polska i Polacy. Państwa, które jest groźne dla obywatela. I chcę na potwierdzenie tych słów powiedzieć, że jest taka fundacja Freedom House, założona w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przez panią prezydentową, więc nie jest to jakaś instytucja powiązana z obecnymi władzami Platformy Obywatelskiej. I taże fundacja od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku śledzi państwa świata, dzieląc państwa na trzy grupy. Państwa, w których, państwa, w których określa się, czy państwo jest wolne, częściowo wolne i niewolne. Prosty, prosty podział państw. Przez wszystkie te lata od dziewięćdziesiątego Chcę powiedzieć, że fundacja wszczęła postępowanie określenia, czy Polska nadal zalicza się do krajów wolnych. I ta ustawa na pewno będzie miała dobre opinie, że należy Polskę przenieść do innej, do innej kategorii. I dołączyliśmy do takiej grupy państw, gdzie będziemy badani, czy jesteśmy krajem wolnym jak Angola, Republika Kongo, Iran, Nigeria, Birma, Malezja, Wenezuela. No, to jest bardzo dobre towarzystwo. Jeżeli na tym polega, panie ministrze, szanowni państwo, ochrona obywateli polskich, no to ja bardzo przepraszam, no to należy się zastanowić. Dlatego jeszcze raz apeluję. My nie mówimy o odrzuceniu tej ustawy. My jesteśmy za tą ustawą. Inicjatywa, która nie została dokończona z różnych powodów, yy, chcemy, aby ta ustawa została poprawiona o wzniesione uwagi i spostrzeżenia senatorów podczas tej dyskusji. Dlatego też, <clears throat> szanowni państwo, jeżeli dołożymy konstrukcję państwa, jeżeli weźmiemy, bo za konkretnymi działaniami, projektami ustaw stoją ludzie. Jeżeli weźmiemy przykładowo projekt tej ustawy, projekt ustawy o prokuraturze i wszystko, co się dzieje wokół spraw związanych z bezpieczeństwem i nałożymy na to pana ministra Ziobrę, pana ministra Kamińskiego i obecnego tutaj pana ministra Wąsika, no to chcę powiedzieć Polakom, czujcie się dość bezpiecznie, w cudzysłowie oczywiście. Tworzycie państwo bardzo dobrą grupę, która zadba należycie o bezpieczeństwo, że już nikt w tym kraju więcej nikogo zabijać nie będzie i coś w tym stylu. Przepraszam, przepraszam, tak, w naszym, w naszym kraju. Dlatego, dlatego, dlatego też chciałbym prosić jeszcze raz o uwzględnienie tych uwag, które nie psują tej ustawy, ale dają większą ochronę, większą ochronę dla obywatela. Ja nie będę już przytaczał to, co często padało tutaj z tej trybuny i podczas dyskusji, tych siedmiu ocen czy opinii. Ale chcę państwu powiedzieć, przecież państwo jako senatorowie Prawa i Sprawiedliwości mówiliście, że wsłuchujecie się w opinię społeczeństwa, głos społeczeństwa. To chcę państwu powiedzieć tak, że te instytucje wniosły określone uwagi, nie zostawiając suchej nitki na tym projekcie, ale tak jak powiedział pan minister, może to być tylko opinia, my mamy swoją. Fundacja Panoptykon dołączyła najnowszą opinię po dyskusji w Sejmie i pisze tak. Kontrola nad dostępem do danych telekomunikacyjnych internetowych będzie zgodnie z nią czystą fikcją. Co więcej, ustawa znacząco ułatwi sięganie po dane internetowe, ponieważ pomiędzy służbami a firmami powstaną tak zwane bezpieczne łącza. Samo w sobie nie byłoby takim problemem i to jest to, o czym mówię. Gdyby stworzono mechanizm realnej kontroli nad sięganiem po te dane. Tak się jednak nie stało, więc ryzyko nadużyć, inwigilacji i tak dalej istnieje. I dzisiejsze najnowsze badania opinii publicznej Polaków pokazują, że od sześćdziesięciu cztery pytania były zadane, od sześćdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu ośmiu procent Polaków mówi tak, że nie zgadza się na ograniczenie wolności, nawet jeśli miałoby się zwiększyć zagrożenie terrorystyczne. Ja oczywiście odczytuję to tak. W Polsce nie było póki co takiego zagrożenia to, terrorystycznego, w związku z tym Polacy tak to postrzegają. Ja osobiście nie w pełni się zgadzam i uważam, że państwo polskie, nasz kraj powinien posiadać instrumenty ochrony przed instytucjami, przed działaniami terrorystycznymi. Ale nie idźmy w kierunku inwigilacji, tworzenia akta dwa, możliwości inwigilowania internetu i tak dalej, i tak dalej. Dlatego kończąc, chciałbym prosić państwa, senatorów Prawa i Sprawiedliwości, pana ministra, o wyrażenie zgody na te poprawki, które zostały wniesione przez senatorów podczas tej dyskusji. W naszej ocenie nie pogorszy to e, absolutnie tej ustawy. I na koniec chciałbym tutaj zacytować Alberta Einsteina, który kiedyś powiedział tak. Nigdy nie postępuj wbrew swojemu sumieniu, nawet jeśli zażąda tego państwo. I ja wierzę, że państwo w swoim sumieniu macie wątpliwości, czy nie należałoby tych poprawek wnieść. A parafrazując to powiedzenie Einsteina, proszę powiedzieć tak. Nigdy nie postępujcie państwo wbrew swojemu sumieniu, nawet jeśli prezes was o to prosi. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie senatorze.